Gdzie psy szukają materiału. W tym odcinku opowiem Wam na przykładzie samochodu, gdzie ja, będąc policjantem, szukałem narkołyków. Jeżeli jesteś ciekaw takich treści, subskrypcja, dzwoneczek, abyś był na bieżąco. No i co? Lecimy z tematem. No to dobra. Pierwsze miejsce w pojeździe to są tak naprawdę wszystkie możliwe schowki. Schowki w drzwiach kierowcy, schowki pod nogami pasażerów, jak i z tyłu chociażby podłokietnik. W niektórych pojazdach, na przykład jakichś Francuzach, Peugeotach, Citroenach, również znajdują się schowki w podłodze. Tam policjanci również zaglądają celem ujawnienia środków odurzających. Jeszcze ważna sprawa, kwestia jest taka, że jeżeli chodzi o zielony tytoń, no to on ma bardzo silną woń. Więc niejednokrotnie spotkałem się, że osoby kontrolowane miały zawiniątka pochowane na przykład w żółte jajeczka po Kinder Niespodziankach czy po tabletkach musujących, mówiąc potocznie po tak zwanych pluszkach. I tam znajdowały się środki odurzające. Najczęściej była to tak naprawdę marihuana bądź biały proszek. Lecimy dalej. Kolejne miejsce, w których tak naprawdę można ujawnić środki odurzające, to jest chociażby apteczka samochodowa. Nie jeden z Was również chował tam zabronione rzeczy. Kolejna rzecz, która znajduje się w większości samochodów, jest to klucz do odkręcania kół. Niejednokrotnie one są w <clears throat> pokrowcach, no i w pokrowcu też można było znaleźć tego typu rzeczy. Idziemy dalej. Wszystkie tak naprawdę daszki przeciwsłoneczne. Tam również można coś wcisnąć, schować, podłokietnik, jeżeli znajduje się w pojeździe. No i tak naprawdę <clears throat> idąc dalej, czyli do tyłu pojazdu, bagażnik. Jest tam wiele miejsc, w których można materiał ukryć, chociażby boczne kieszenie, tak jak w pojazdach na przykład marki Audi, czy na przykład pod podłogą, tam gdzie się znajduje koło zapasowe. Teraz może Wam powiem o takich miejscach nieoczywistych, w które ja też, będąc policjantem, zaglądałem. Pierwsze takie miejsce, które przychodzi mi na myśl, to jest mieszek od zmiany biegów. Na przykład w pojazdach typu Golf 4 można go Szarpnąć do góry, wyskoczy on ze spinek i tam niejednokrotnie udało mi się znaleźć na przykład wcześniej wspomniane żółte jajeczka, a w środku wiadomo, że były narkołyki. Kolejne miejsce niestandardowe był to włącznik od świateł, na przykład w pojazdach też grupy Volkswagena. Wystarczyło go lekko wdusić, przekręcić delikatnie i wyciągnąć. Tak się wyciąga, o ile dobrze pamiętam, w Passacie B6 również tam znajdowałem środki odurzające. Kolejna skrytka to za radiem, ale to się tyczy tak naprawdę starszych samochodów i to widać, jeżeli radio jest dobrze przymocowane, a czy tylko jest wsadzone po prostu w kieszeń. Jeżeli było ono lekko wsadzone, widziałem, że nie jest przykręcone, nie trzyma się w sposób prawidłowy, wyciągałem takie radio i też kilkukrotnie znalazłem te tubki po tych tabletkach musujących, witaminkach zwał jak zwał. Oczywiście w środku były inne witaminki, dla jednego witaminki, dla drugiego coś szkodliwego. Lecimy dalej. Miejsce niestandardowe, którego policjanci w większości przypadków nie sprawdzają i mi też się rzadko zdarzało sprawdzić to miejsce, to było pod maską, czyli na przykład filtr powietrza. Tam również osoby kontrolowane przewożą środki zabronione, jak i zarówno w miejscu, gdzie się znajdują bezpieczniki.
What?
Pod maską, czy na przykład komputer pojazdu, niejednokrotnie widać, że na przykład jest tylko przyłapany na dwie śrubki. Jeżeli jest przyłapany na dwie śrubki, osoba kontrolująca zachowuje się w sposób nerwowy, elektryczny. Trzeba ją wziąć na dokładne rozpytanie, niejednokrotnie na jakieś huki typu pytam się, gdzie są narkotyki.
What the fuck?
No i wtedy widzę, jak ta osoba się zachowuje. Kolejna dobra skrytka dla wielu z Was to było miejsce bezpieczników w środku pojazdu. <clears throat> Na przykład w Audi A4 po otworzeniu drzwi z boku była zaślepka, ją się wyciągało i tam były bezpieczniki. Tam również ja zaglądałem, nie przy każdej kontroli, ale jeżeli widziałem, że z gościem jest coś nie tak, jest bardzo nerwowy, jest trzeźwy, posiada prawo jazdy, no to już miałem czerwoną lampkę i tam też potrafiłem zajrzeć. W niektórych pojazdach też pod lewą nogą kierowcy jest schowek, jego można wyczepić i tam również można znaleźć środki zabronione prawem.
Czy zaglądaliśmy na przykład, nie wiem, tam w boki foteli? Raczej sporadycznie, chociaż to widać, jeżeli coś jest majstrowane w pojeździe. To znaczy, jeżeli fotel, oparcie fotela, załóżmy kierowcy czy pasażera, ma na boku airbaga i ta cała obudowa trzyma się na słowo honoru, no to też policjant tam potrafi zajrzeć. Jeżeli coś jest w sposób prawidłowy zmocowane, dopasowane, raczej policjanci nie będą tobie rozbierać samochodu na części pierwsze z obawy o to, że coś mogą uszkodzić tak naprawdę. Wiem, że niektórzy z Was mieli różne pomysły na chowanie na przykład materiału w tylnych lampach i tam się znajdowały jakieś zawiniątka, ale powiem Wam szczerze, że ja nigdy nie ujawniłem tam rzeczy zabronionych i szczerze mówiąc rzadko tam zaglądałem, stąd może też nigdy nie ujawniłem w takim miejscu materiału. Kolejne jakieś miejsce, które przychodzi mi do głowy, ale to raczej ze słyszenia znam i gdzieś wiem, że amerykańscy policjanci sprawdzają to miejsce, to jest koło zapasowe. Policjanci polscy nie mają stetoskopu, aby zobaczyć, czy w kole jest wyczuwalne w sumie, czy idzie usłyszeć echo. Ale to już się tyczy tak naprawdę grubych dealerów, którzy przewożą na przykład kilogram bądź dwa i potrafią schować w kole zapasowym, ale policjanci nasi w ogóle nie zaglądają w to koło zapasowe, nie stukają, nie pukają, nie kontrolują tego pod kątem jakiegoś echa i ewentualnych środków odurzających znajdujących się w tym kole zapasowym. Pod maskę też raczej rzadko zaglądają i powiem Wam, że powiedzmy na 100 policjantów to może ze 4 zaglądało pod pokrywę silnika, a reszta skupiała się tylko i wyłącznie w pojeździe, ale też większość sprawdzała ten pojazd tylko i wyłącznie pobieżnie. Oczywiście, jeżeli w schowku znajdę, załóżmy, nie wiem, opakowanie po płytach CD, jakieś inne etui po okularach, tam też zaglądam, patrzę, szukam, bo przecież niejednokrotnie to jest pół gieta czy jeden giet, to jest naprawdę małe zawiniątko. No ale co ja Wam będę opowiadał, jak Wy wiecie najlepiej, jak to wygląda i jakiej to jest wielkości. Oczywiście na odrębny temat jest tak naprawdę, co Ci grozi, jeżeli policjanci ujawnią takie coś u Ciebie w pojeździe, co Ci grozi, jeżeli przy Tobie znajdą. Jeżeli jesteście ciekawi, to na Waszą prośbę odezwijcie się w komentarzach, nagram osobny filmik, gdzie policjanci szukają takich rzeczy przy osobach kontrolowanych, już stricte przy osobie kontrolowanej i do jakiego etapu mogą policjanci się posunąć i w jakich okolicznościach. Myślę, że część rzeczy, jakichś wątpliwości Wam rozwiałem. Oczywiście ja nie polecam, nie neguję odnośnie posiadania, zażywania środków odurzających. Ja tylko wyjaśniłem, gdzie policjanci szukają, mówiąc pospolicie, materiału. Także to by było na tyle. Jeżeli coś Wam przychodzi do głowy, gdzie jeszcze policjanci Wam zaglądali podczas kontroli, albo macie jakieś inne pytania, śmiało zadawajcie w komentarzach, a najlepiej wbijcie na mojego Insta i tam w wiadomości prywatnej możemy się skontaktować. To by było na tyle. Zachęcam do subskrypcji, łapy w górę, a tymczasem odmeldowuje się były pies Paluch. Siema!